Organizacje pozarządowe i grupy nieformalne z powiatu dębickiego po raz kolejny będą mogły pozyskać dotację w wysokości do 6000 zł na realizację swoich pomysłów w ramach programu Działaj Lokalnie. Wnioski będą przyjmowane do dnia 5 czerwca 2019 roku.
Projekt Działaj Lokalnie realizowany jest w powiecie dębickim od 2010 roku. Do tej pory dzięki środkom w ramach tego przedsięwzięcia dofinansowano już ponad 130 pomysłów i inicjatyw na terenie naszego regionu. Składając wniosek można otrzymać wsparcie dla projektów i działań, które angażują lokalną społeczność wokół określonego celu i dobra wspólnego, a także zachęcają lokalnych liderów, którzy potrafią skupić wokół siebie kreatywnych ludzi w celu skutecznego wcielania w życie pomysłów i inicjatyw przyczyniających się do poprawy życia mieszkańców powiatu dębickiego.
Mamy plany cały czas, jeszcze coś tam jest, na razie nie będziemy zdradzać, co to dokładnie jest, ale zobaczymy, jakie możliwości będą. Generalnie stowarzyszenie zajmuje się propagowaniem tego zdrowego stylu życia, integracji młodzieży z osobami starszymi. Współpracujemy z Klubem Seniora w Brzeźnicy, z Kołem Gospodyń Wiejskich i różne jakieś imprezy są. No to razem staramy się to organizować, współpomagać, czy pomagać w organizacji różnych właśnie imprez, czy charytatywnych, czy takich okolicznościowych.
Program ma na celu również to, żeby pobudzać aktywność społeczną. Można różnego rodzaju projekty składać do programu Działaj Lokalnie. Preferowane są stowarzyszenia oraz grupy nieformalne. I tutaj zachęcamy wszystkich, żeby ci, co mogą składać jako stowarzyszenia, składali projekty, <clears throat> które będą aktywizować społeczność lokalną na ich terenie. Natomiast osoby, które nie mają możliwości składać jako stowarzyszenia, żeby organizowały się w grupy nieformalne. Grupy nieformalne mogą składać w dwojaki rodzaj projekty. Mogą składać jako grupa nieformalna, która uzyska osobowość prawną z różnego rodzaju stowarzyszeń działających na ich terenie gminy. Natomiast jeżeli nie mają takiej możliwości, mogą wystąpić jako inicjatywa Działaj Lokalnie i wtedy pod auspicjami Dębickiego Klubu Biznesu mogą takie projekty składać jako grupa nieformalna i również jeżeli projekt uzyska wymaganą ilość punktów przez komisję, to wtedy taki projekt dostanie grant dofinansowujący to działanie i można będzie realizować te przedsięwzięcia, które sobie zaplanują.
Szczegółowe informacje na temat kolejnej edycji projektu Działaj Lokalnie można było uzyskać podczas cyklu spotkań zorganizowanych m.in. w gminach Pilzno i Żyraków oraz gminie Dębica. Paweł Ochab, koordynator projektu i prowadzący spotkania, wyjaśniał zasady składania wniosków, a także opowiadał o celach i genezie tego przedsięwzięcia. Uczestnicy mogli też zadawać pytania i uzyskać szczegółowe informacje, jak należy przygotować wniosek, aby mieć jak największe szanse na otrzymanie dotacji.
Każdy pomysł i inicjatywa wnioskodawców jest oceniana przez specjalną komisję, która wybiera najlepsze i najciekawsze pomysły zgłoszone do tego projektu. Maksymalnie wnioskodawcy mogą otrzymać 6000 zł na realizację swojego przedsięwzięcia.
Pula, która jest na jeden wniosek maksymalnie przyznana, jest to kwota 6000 zł. Tej puli oczywiście nie wolno przekroczyć jako wkładu finansowego, natomiast jako wkład rzeczowy czy wkład osobowy kwota może zostać przekroczona i zachęcamy do tego, żeby we wnioski angażowała się jak największa grupa osób, żeby pozyskiwać jak największą grupę wolontariuszy, którzy będą współpracować, współdziałać z liderami, którzy będą te wnioski składać, tak żeby zaktywizować jak największą grupę społeczną w tym projekcie i na danej społeczności, do której będzie program skierowany.
Komisja oceniająca projekty jest wybierana przez lokalnych partnerów projektu Działaj Lokalnie, firmę oponiarską Dębica S.A. oraz Tikkurila Polska i Stowarzyszenie Dębicki Klub Biznesu. Wnioski można przesyłać drogą internetową do 5 czerwca bieżącego roku. Więcej informacji na ten temat znajdziecie Państwo na stronie organizatora pod adresem www.działajlokalnie.pl. Projekt finansowany jest ze środków programu Działaj Lokalnie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności we współpracy ze Stowarzyszeniem Dębicki Klub Biznesu i lokalnymi partnerami.